Dużo się mówi w ostatnich miesiącach o kryzysie. Czy pan jako osoba nadzorująca ośrodek pomocy społecznej obserwuje jakieś zmiany?
No tak, obserwujemy zmiany, bo świat nie stoi w miejscu i wszystko jest płynne. Natomiast o dziwo, na przestrzeni ostatnich 2-3 lat, jeżeli chodzi o pomoc, jakiej udziela nasza placówka, Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli placówka, która się właśnie zajmuje niesieniem pomocy tym osobom najuboższym, odnotowuje w ciągu tych ostatnich 3 lat spadek swoich podopiecznych, klientów i tych beneficjentów właśnie świadczeń. Nie jest to spadek duży, niemniej jeśli chodzi o liczby, to w 2012 roku, w 2012 w stosunku do 2011 ta ilość spadła o 10 rodzin z 260 do 250, jeżeli mnie pamięć nie myli. No i to pomimo tego, że przecież wzrosły czy podwyższyły się te kryteria, według których ta pomoc jest tutaj udostępniana i do której się ma prawo. Więc wydawałoby się, że Wesołej ten kryzys, jeśli chodzi o te warstwy najuboższe naszych mieszkańców, nie dotknęła. Być może oczywiście jest on zauważalny w rodzinach o budżecie takim średnim, jeśli chodzi o skalę ogólnopolską. Być może tam ta stopa życiowa spadła. Natomiast jeżeli chodzi o najuboższych, wydaje mi się, że tutaj problem raczej jest przez nas no, niezauważalny.
Czy więcej dzieci zaczęło korzystać z dofinansowania obiadów?
No i tutaj również mogę ze zdziwieniem odnotować raczej ustabilizowanie się tego zjawiska korzystających. Pomimo, że to, co mówiłem poprzednio, również i tutaj kryteria finansowe dzieci, które mogą się ubiegać o to, rodzin, które mogą się o to ubiegać, wzrosły, a więc wydawałoby się, że odnotujemy jakiś wzrost liczby korzystających. On utrzymuje się na poziomie sprzed czasów, nazwijmy to, kiedy stołówki w szkole prowadzone były przez samą szkołę. Obecnie, jak wiemy doskonale, to żywienie zostało w jakiś sposób przeorganizowane i Stołówki prowadzą podmioty zewnętrzne, niemniej wywodzące się z kadry pracowniczej tych kuchni i stołówek właśnie, które były zatrudniane wcześniej przez samą szkołę. No i cóż, no i jeśli mogę też tą drogą zachęcić tutaj dzieci i ich rodziców przede wszystkim, to chciałem zachęcić, żeby oprócz tej pomocy, którą Ośrodek Pomocy Społecznej niesie w postaci tych darmowych posiłków, żeby korzystać z stypendium Posiłek dla ucznia. Także myślę, że również tutaj wyznaczyliśmy takie widełki, tak wysokie, że mogą z tego korzystać, z tych darmowych posiłków również dzieci z rodzin nawet średnio zamożnych. Także zachęcam po prostu do informowania się w sekretariatach szkół, bo to jest coś, co po prostu się mieszkańcom naszym należy i o co zadbaliśmy jako Rada Dzielnicy i Zarząd.